Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców Pracodawców. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Jedno pytanie wprost. W ostatnim raporcie swoim, który pokazujecie, napisał pan, czy napisaliście jako związek, że polscy przedsiębiorcy mają stalowe nerwy. Bardzo mnie interesuje dlaczego, z czego to wynika, o co chodzi?
Znaczy, no, polscy przedsiębiorcy na przykład w zakresie zatrudniania zachowują się bardzo podobnie jak w czasie kryzysu Lehman Brothers, czyli nie podejmują pochopnych decyzji o zwolnieniu, trzymają pracowników nawet wbrew rachunkowi ekonomicznemu, oczywiście nie jakiemuś drastycznemu, no ale udaje się jakoś te zwolnienia powstrzymać. Czy wynika to chyba trochę z historii naszej, znaczy, że kryzys to dla polskiego przedsiębiorcy jest środowisko naturalne <laughs> i on sobie znacznie lepiej w nim radzi niż nasi zachodnioeuropejscy koledzy, którzy nie panikuje, jest przyzwyczajony do trudności.
Bo nie panikuje?
Polscy przedsiębiorcy mają dużo wyższą inteligencję operacyjną od kolegów z zachodu. No tamci mają równoważnik tego, mają kapitał, <laughs> mają technologię, mają know-how, ale zdolności operacyjne mamy zdecydowanie wyższe.
Bo co? Bo oni mieli zwykle łatwiej, jeśli popatrzymy na historię, a my mieliśmy trudniej i z tego się bierze?
No tak, no praktycznie od wojny to nieustające pasmo dobrobytu. Tam były te recesje, ale były to recesje płytkie dosyć. I na ogół tam finansowe, no te recesje finansowe to głównie spekulantów dotykają, a to jest w tej realnej gospodarki to mniej. Więc oni przyzwyczajeni byli do działania w takich warunkach wysoce komfortowych. Natomiast u nas, no to teraz robimy książkę i kręcimy film na temat rewolucji łóżek polowych, no to nie można było się dodzwonić z Mokotowa na Wolę. No. <laughs> Nie było telefonów, banków, dróg, niczego nie było. A mimo to polscy przedsiębiorcy stworzyli 6 milionów miejsc pracy w czasie tej rewolucji łóżek polowych, co w ogóle uratowało kraj, no bo jak padały te wielkie molochy, to ci ludzie mieli co ze sobą zrobić, mieli gdzie pójść. Więc tutaj mamy zdecydowaną przewagę konkurencyjną, no i to pokazuje, jesteśmy w czołówce krajów, które radzą sobie najlepiej z tą pandemią, no bo to jednak jest zupełnie co innego niż te wcześniejsze kryzysy w Europie, łącznie z tym ostatnim, tym kryzysem Lehman Brothers, no bo to jest równoczesne uderzenie w podaż i w popyt, no to jest porównywalne tylko z wojną, coś takiego.
Mhm. No i chyba potwierdza to Potwierdzają to te dane, które się z Eurostatu pojawiły. Ja wiem, że Eurostat inaczej mierzy poziom bezrobocia niż...
Tak. Tylko Czesi są od nas lepsi.
Tak, no tam jest 2 z hakiem całkiem sporym, a u nas 3 z minimalnym.
Z jednym, tak.
Drugie miejsce.
Drugie miejsce. To jeżeli chodzi o to i tutaj,
Przepraszam, że wejdę w słowo jeszcze, ale wyobrażałby pan sobie taki poziom bezrobocia jeszcze naście lat temu w Polsce, że my będziemy w Unii Europejskiej i będziemy mieli drugie, najniższe bezrobocie w całej Unii. No, ciężkie do pomyślenia.
znaczy no, tu w Polsce w czasie tej reformy, która była przeprowadzona przez AWS i Leszka Balcerowicza, no tak radykalnie podniesiono koszty pracy, że to dochodziło już tam chyba do 23% w którymś momencie i gospodarka potrzebowała dekady, żeby to jakoś zaabsorbować, te gigantyczne bezrobocie, które powstało wówczas w wyniku radykalnego podniesienia ceny pracy. Tak? To wtedy wprowadzono...
No, 20% mieliśmy.
Tak, to było gigantyczne. Potem się to zaczęło zmniejszać, no, do obecnego no, bardzo takiego satysfakcjonującego poziomu. To już jest taki poziom bezrobocia naturalnego, wynikający techniczny ze zmian pracy, że komuś się tam nie chce pracować, że ktoś chce odpocząć i tak dalej, i tak dalej.
Taki techniczny w zasadzie. Taki.
Także tutaj sytuacja jest dobra. I trochę jest, znaczy z takich złych wiadomości, które z tego badania wynikają, no to, że podwyżek nie będzie, a jeszcze w styczniu miały być i wielu przedsiębiorców szykowało się do tego, żeby podwyższyć wynagrodzenia. No to teraz tego nie zamierzają robić.
No, rosły nam średnio 7% rocznie, więc się przyzwyczailiśmy do podwyżek, prawda?
Tak, no to w tym roku chyba nie będzie, albo w znacznie mniejszym stopniu. I drugie to jest kwestia inwestycji, no ale to już rząd za to odpowiada, bo trzeba po prostu stworzyć stabilne warunki. Jeżeli prawo się będzie tak zmieniać, jak się zmienia, no to tych inwestycji nie będzie po prostu. Ludzie się boją, ludzie muszą mieć pewne warunki do tego, żeby zainwestować. No my lobbujemy teraz taką ustawę o tym, żeby prawo wchodziło raz w roku, 1 stycznia, poprzedzone długim vacatio legis. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale to by było na pewno bardzo porządne, poważne narzędzie do tego, żeby te inwestycje wzrosły.
No, stabilność prawa, przewidywanie tego.
Stabilność prawa, no żeby wiedzieć, na jakich warunkach się działa. To,
No ale mówi pan, że jest całkiem nieźle, ale my i tak trochę narzekamy na sytuację gospodarczą.
a nie, no.
To jest taki nasz narodowy charakter, że lubimy sobie ponarzekać?
A to na pewno, to mi kiedyś koleżanka opowiedziała anegdotę o różnicy pomiędzy polskim rolnikiem a białoruskim. No, przyjeżdża się do polskiego rolnika, stoi nowa willa, traktor Lamborghini z trzystrefową klimatyzacją, pełno jakichś maszyn, się pyta go, jak jest, a on się łapie za głowę, panie, tragedia, no ale to wszystko, panie, wszystko na kredyt, dramat po prostu, w ogóle wiadomo co. Jedzie się do białoruskiego rolnika, taka zapadająca się chałupka, jak jest? Mówię, no dobrze, no mówię, emerytura przychodzi mniej więcej w tym samym miesiącu.
Z niewielkimi poślizgami.
Jest trochę.
Jest kartoszka, jest co jeść, dobrze jest.
Mhm.
Także taki charakter to chyba mamy. No.
A jak pan patrzy na perspektywy, to sądzi pan, że nasza gospodarka wyjdzie z tej... No mieliśmy też dane dotyczące tego, jak się skurczyła, ale patrząc całorocznie, ten spadek będzie mniejszy niż się spodziewaliśmy na początku? W przyszłym już będziemy mieli wzrosty?
Nawet według tych prognoz rządowych, czyli tam 4, 4, 3, to i tak by był mniejszy niż wszyscy się spodziewali na początku.
Mhm.
Ja osobiście uważam, że będzie dwucyfrowy. <laughs>
Trochę pan teraz zweryfikował swoje podejście?
No tak. Trochę zweryfikowałem. No dzisiaj Polski Instytut Ekonomiczny ogłosił nową prognozę 3,1. Gdyby to było 3,1, to było naprawdę bardzo dobrze i to już jest pewnie pierwsza trójka OECD, jeżeli chodzi o spadek. No tutaj no to pomaga kilka czynników bardzo. No przede wszystkim struktura polskiej gospodarki. My jesteśmy gospodarką o charakterze rozproszonym, czyli jest dużo różnych branż i tak dalej, i tak dalej. I nie ma... Ona ma tą zaletę, że ona lepiej znosi kryzysy, gospodarka rozproszona od gospodarki skoncentrowanej, którą...
No, nie wisimy na przykład na turystyce, co z jednej strony widać za oknem i szkoda, ale z drugiej <laughs> strony przydaje się w takich sytuacjach, tak?
No tak. No i to gospodarka rozproszona dużo lepiej znosi wszelkie kryzysy od gospodarki skoncentrowanej, no bo tam te uderzenia w te skoncentrowane branże, jak choćby w branżę samochodową w Niemczech, no to są gigantyczne. No to jest pierwszy ten. Drugi, no to jest postawa jednak polskich przedsiębiorców, co ze wszystkich badań wynika, że sobie radzą dobrze i uruchamiają te swoje zasoby inteligencji operacyjnej w sposób kreatywny i z pożytkiem dla polskiej gospodarki. Trzecie, no to jednak ta pomoc rządowa w Polsce była dość adekwatna i w miarę szybka, tak? Szczególnie tu myślę o tej tarczy płynnościowej PFR-u. My się od początku domagaliśmy tej, żeby jakieś instrumenty płynnościowe zostały podstawione. No i w postaci tej tarczy, która objęła prawie 400 tysięcy przedsiębiorstw, to było dość kluczowe. Dlatego no teraz no to sytuacja w tej chwili jest taka, że gospodarka jako las jest zdrowy, natomiast no, poszczególne drzewa są chore, tak? I my na przykład zabiegamy i im trzeba pomóc. No, my zabiegamy o pomoc dla branży restauracyjnej, która w postaci wprowadzenia jednolitej stawki 8% VAT na usługi gastronomiczne i plus niektóre inne branże, które no, będą długo się z tego wydobywać.
Mhm.
Na szczęście, ja nie chciałbym, żeby to zostało źle odebrane, ale na szczęście one nie są aż tak istotne dla całej gospodarki, no bo umówmy się, kluby nocne no to nie jest jakiś, czy kluby fitness. No ja bardzo współczuję tym właścicielom tych klubów, pewnie trzeba im jakoś pomóc, ale w moim przekonaniu to szybko się nie odrodzi.
A jak pan patrzy, skoro mówimy o pomocy, jak pan patrzy szerzej na całą Unię Europejską, to skoro są branże w Polsce, którym trzeba by pomóc, to czy są kraje w Unii, na przykład myślę o tych południowych, które ze względu na turystykę mocno ucierpiały, czy im Unia powinna bardziej pomagać niż innym, czy nie? No bo są takie dwie skrajne opinie w Unii Europejskiej. I tak, że pomagać albo nie pomagać w ogóle.
Znaczy, no ja uważam, że południu trzeba pomóc. No, i to tutaj ta bogata północ <laughs> powinna się jednak trochę na to zdecydować. No, te kraje bardzo ucierpiały z powodu, w moim przekonaniu, bardzo błędnej decyzji przyjęcia euro przez nich. No i to de facto im wykończyło cały przemysł tak naprawdę, no bo te niemieckie rzeczy się okazały jednak dużo bardziej atrakcyjne do kupowania, a one się stały znacznie tańsze, jak zaczęli operować jedną walutą. No więc, ale już jeżeli powykańczały się te wszystkie firmy tam przemysłowe na południu Europy, no i teraz ich sytuacja jest jaka jest, no to inna Polska powinna w Unii Europejskiej jednak popierać jakieś ich dążenia do tego, żeby ta pomoc dla nich była istotna, no bo oni w dużej mierze żyli z tej turystyki. No to w tej chwili ja byłem na wakacjach tydzień w Grecji, no to widać, że tam ludzi nie ma albo jest mało. No i to może doprowadzić do jeszcze większej zapaści i różnic takich w Europie, jeżeli chodzi o zamożność i o gospodarkę. No to nie, na pewno nie będzie korzystne to dla całej Unii Europejskiej.
A czy przez tę pandemię, przez ten kryzys Polska na tej gospodarczej mapie Europy przesunie się gdzieś w górę?
Mam taką nadzieję, no <laughs> mamy szansę, żeby to zrobić, ale no tutaj trzeba wykonać kilka ruchów po stronie rządu, bo bez rządu się tego nie da zrobić. I myślę tutaj główną rzeczą taką, na którą my zawsze polscy przedsiębiorcy narzekają, no to jest kwestia niestabilności prawa i to jest największa polska zmora i rząd tutaj powinien z tego jakieś wyciągnąć wnioski, bo jeżeli chce, żeby były inwestycje i chce, żeby był rozwój, to tą barierę trzeba zlikwidować po prostu.
A dobrze pan wie, że w tym Sejmie naszym prawo się produkuje po prostu taśmowo i co Sejm, to tych ustaw jest więcej przyjętych.
Tak. No to trzeba to przyhamować po prostu w imię dobrze pojętego interesu narodowego, w imię polskich pracowników, w imię polskich pracodawców. Trzeba tą biegunkę legislacyjną zatrzymać po prostu. I najprościej to zrobić bardzo długim vacatio legis i wchodzeniem ustaw w jednym terminie. Jeżeli on nie będzie mógł zobaczyć efektów tej swojej ustawy następnego dnia w gazecie, nie będzie mógł tam czy w telewizji brylować, a dopiero za, nie wiem, 12 czy 16 miesięcy, no to taka perspektywa może go troszeczkę ostudzić, tak, przed tymi swoimi genialnymi pomysłami.
Ostudzić.
Tak.
Drugi ten to jest, żeby wszystkie ustawy wchodziły na czas określony. W Polsce to jest w takiej wersji soft robione, już w paru rzeczach było, tak teraz jest w ustawie o 500+, tak było i wielu się zapisuje, że jest ustawowy wymóg przejrzenia tej ustawy tam za rok. Natomiast no, my jesteśmy jednak zwolennikami, żeby ona, jak na trwale wchodzi do polskiego prawa, po jakimś okresie musiała być ponownie głosowana. Tak?
Mhm. Panie prezesie, to jeszcze o jedną rzecz pana zapytam, bo o Polsce rozmawiamy, ale chciałbym wrócić do Unii, bo pojawiają się pewne pomysły w Unii, żeby jakieś ogólnoeuropejskie podatki wprowadzać dotyczące różnych sektorów. Czy my jesteśmy na to gotowi? Czy to nie dokręci za mocno śruby naszej gospodarce?
No jeżeli dojdzie do synchronizacji fiskalnej i synchronizacji prawa w Unii Europejskiej, to będzie to katastrofa dla Polski, to trzeba otwarcie i wprost powiedzieć. Będziemy po prostu trwale biedni, trwale biedniejsi od naszych sąsiadów z Europy Zachodniej, bo Polska jest krajem relatywnie bogatym w stosunku do świata, ale też relatywnie biednym w stosunku do Europy Zachodniej. Znaczy, jeżeli ma dwie łódki i dwóch sterników łódek wykonuje identyczne manewry, no to ta druga łódka nie ma szans tej pierwszej dogonić. To, co my realnie możemy konkurować z Unią Europejską, bo tymi bogatymi krajami w Unii Europejskiej, no to jest ład prawno-instytucjonalny i prawo, tak? Podatki i tak dalej, i tak dalej. Więc jak będziemy mieli takie same jak oni, no to te narzędzia się pozbawimy, a oni nie pozbawią się narzędzi konkurowania z nami, jak kapitał, know-how i to kapitał, który jest odkładany od pokoleń. To nie jest taki kapitał, jaki jest w Polsce, który jest z jednego pokolenia tak naprawdę, które dopiero mogło to zrobić. Więc pozbędziemy się naszych narzędzi konkurencyjnych, a oni swoje narzędzia zachowają i wtedy no niestety będzie to dla Polski bardzo złe i ja mam nadzieję, że rząd ma tego świadomość i do tego nie dopuści.
Dziękuję pięknie. Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców.
Dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.